Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Dziś o sałacie. Kiedy i jak ją wysiewać? O sałacie, która powinna znaleźć się na naszych grządkach, w naszych warzywnikach, na zagonach, ale także, słuchajcie, na tarasach czy na balkonach sadzone w skrzynkach czy w donicach razem z innymi warzywami. Wyobraźcie sobie uprawę na tarasie czy na balkonie w donicy. Niech to będzie pomidor i w jednej donicy posadzona jeszcze do tego bazylia i posadzona sałata. Super to wygląda. Zapraszam na odcinek o sałacie. Zacznijmy od tego, jak często warto wysiewać sałatę. Ja wysiewam ją mniej więcej co dwa miesiące. Dlaczego tak często? Bo mam cały czas świeżą dostawę listków, świeżą produkcję listków sałaty. Wysiewam teraz w lutym. Jeśli nie macie warunków do przechowywania, jeśli nie macie nieogrzewanej szklarni albo na presie, można zaczekać spokojnie z wysiewami do marca i potem co dwa miesiące wysiewać. Co dwa miesiące wysiewać, pikować i mieć swoją rozsadę w zwalniane miejsce. Ta, którą teraz będę wysiewał sałatę, ona trafi w drugiej połowie marca, może pod koniec marca, na grządkę razem z wczesnymi kapustami. Rozsada wczesnej kapusty już kiełkuje, rozsada sałaty będzie gotowa i pod płaskimi osłonami czy pod tunelami będę mógł uprawiać kapustę i współrzędnie z kapustą pierwsze tegoroczne sałaty. A więc tak dodam na, na marginesie, że agrowłóknina wiosenna będzie wielkim przyjacielem każdego ogrodnika w najbliższych tygodniach, w najbliższych miesiącach, bo będzie można dzięki wiosennej agrowłókninie chronić nasze uprawy. Tutaj w szklarni przed przymrozkami ewentualnie, ale najważniejsze, że w gruncie przed zimnym wiatrem, przed przymrozkami, przed tymi trudnymi warunkami pogodowymi one będą lepiej rosły. Teraz wysiana, potem co dwa miesiące, w kwietniu, potem wysieję, potem wysieję w czerwcu. Czerwiec i lipiec nie są najlepszymi miesiącami do wysiewu sałaty. Tak, dlatego że dzień jest bardzo długi, noce są bardzo krótkie, jest bardzo ciepło, ale najważniejsza jest ta ekspozycja światła, że dni są bardzo długie. W takie długie dni sałaty bardzo szybko chcą wybijać w pędy kwiatostanowe. Nie narosną wielkie główki, a one już idą w pęd kwiatostanowy. I to jest e, ważna uwaga dla nas, że nie musimy czekać, aż narośnie główka. Nie musimy czekać, aż narośnie główka sałaty liściowej. Nie musimy czekać, aż narośnie główka sałaty masłowej, rzymskiej czy lodowej. Nie, możemy zbierać pojedyncze listki. Możemy zbierać małe główki, póki one są jeszcze niewielkie. Jeszcze nawet nie główki, a takie kępy liści sałaty. Uprzedzimy w ten sposób sałatę przed wybijaniem w pędy kwiatostanowe i będziemy jeść świeże, naprawdę bardzo smaczne liście. Innym sposobem na to lato, już tak tylko dodam, jest sadzenie sałaty w tym maju, czerwcu, lipcu, gdzieś w lekko zacienionym miejscu. Zacienione, zacienione, zacienione miejsce, mniej światła, w związku z tym też sałata trochę dłużej <laughs> będzie czekała z wybijaniem w pędy kwiatostanowe. O, chociażby posadzona w międzyrzędziach pomidorów. Świetnie będzie e, czuła się. No to zabieramy się za wysiew sałaty. Krok po kroku za wysiew sałaty na rozsadę. Najpierw pojemnik. To mogą być doniczki P dziewięć. Dużo sałat nie będziemy wysiewali przecież. To mogą być doniczki P dziewięć, to mogą być takie tacki rozsadowe, to mogą być pojemniki po jogurcie czy po śmietanie. To, co jest istotne, każde z nich powinno mieć otwory w dnie, żeby nadmiar wody wypływał. Woda stojąca w korzeniach naszych roślin będzie powodowała choroby grzybowe, będzie powodowała gnicie, a nie dobry rozwój naszej rośliny, dlatego że, i to będzie też istotne przy podłożu, podłoże też musi być lekkie, dlatego że rośliny kiełkując i rosnąć, oprócz wody potrzebują także powietrza. Korzenie, nie rośliny, korzenie potrzebują także powietrza, w związku z tym mają mieć także powietrze w tym podłożu. Nie może być ono zalane wodą. I takim lekkim podłożem wypełniamy naszą doniczkę. No ja tutaj będę to robił na doniczce P dziewięć. Co do podłoża, jeśli nie masz doświadczenia w przygotowaniu własnego podłoża, skorzystaj z gotowych rozwiązań. W centrach ogrodniczych są podłoża do wysiewu, do pikowania już przygotowane, lekkie, przesiane, często z perlitem. Ja zachęcam do tego, żebyś sięgnął po podłoże beztorfowe, bez torfu. Torf jest zbyt cenny dla naszego świata, dla naszej przyrody, dla nas. Lepiej go oszczędzać, lepiej go nie zużywać. A jest wiele dobrych podłoży już beztorfowych do wysiewu i do pikowania. I wypełniamy doniczkę. Lekko tylko, lekko tylko ubijamy tę glebę. Nie chodzi o to, żeby tam mocno ubić, ale tylko lekko taki kącik zrobić, żeby można było tutaj spokojnie wysiać nasiona. No i mamy, mamy przygotowane podłoże. I co teraz? I teraz zanim wysiejemy, proponuję, żebyśmy podlali. Dlaczego teraz podlewamy? No bo lepiej można teraz nawodnić tę glebę, żeby nasycić ją wilgocią i nasionka, które będziemy na to wysiewali, będą od razu miały styk z wilgotną glebą. A to jest bardzo istotne w naszym przypadku.
Opada, więc sięgamy po nasionka. Ja wysieję Red Salad Bowl, czyli sałatę liściową o takich czerwonych, smacznych, pięknych, czerwonych listkach, liściową, którą będę zbierał od dołu. I słuchajcie, niewiele nasion. Ta ma z kolei takie czarne nasionka, są nasiona sałaty białe, są takie ciemniejsze. Ta ma ciemniejsze nasiona. I naprawdę, ile główek sałaty mi będzie potrzeba na początek? dziesięć góra. Jednej odmiany pięć, drugiej odmiany pięć. Trochę, kilka, dosłownie kilka nasion warto wysiać w takiej doniczce. Im rzadziej wysiejemy te nasionka, tak rzutowo, tym dłużej one będą mogły rosnąć, bo będziemy potem przepikowywali te nasze sadzonki sałaty, będziemy przepikowywali do osobnych komórek w multidoniczkach. Każda roślinka trafi do osobnej komórki multidoniczki, ale jeśli będzie właściwy odstęp, albo większy będzie odstęp pomiędzy tymi siewkami, czyli rzadko wysiejemy, rzadziej niż gęsto, no to one mają lepsze warunki, one będą szybciej rosły, one będą bardziej mężniejsze takie i będą zdrowsze niż gęsto wysiane. Sami wiecie, marchewka gęsto wysiana, rzodkiewka gęsto wysiana wcale nie daje ładnych, dużych korzeni. Trzeba ją poprzerywać, trzeba zrobić właściwe odstępy, żeby dobrze rosła. No ale tutaj mamy wysiane naprawdę niewiele. Warto pomyśleć, ile będę potrzebował tych nasion. Niewiele. No i teraz na wierzch, tylko na wierzch troszeczkę podsypię niewielką warstwę. To jest wermi, wermikulit ogrodniczy, taki drobny wermikulit ogrodniczy. Po co posypuję wermikulitem? Można posypać podłożem, jeśli, jeśli macie ochotę. Wermikulit bardzo dobrze trzyma wilgoć. Nie pozwala tak łatwo odparowywać tej wodzie z gleby. W związku z tym wilgoć się utrzymuje, te nasiona są wilgotne. Na wilgotnej glebie leżą, więc szybko będą kiełkowały. Po drugie, wermikulit jest niezwykle lekki. W związku z tym nawet wątła siewka da radę przebić się, da radę podnieść te kruszyny wermikulitu i przejść, i przebić się, i skiełkować. I taki niewielka warstwa wermikulitu wystarczy, nie za głęboko. Słuchajcie, sałaty nie siejemy za głęboko, nie obsypujemy głęboko ziemią, grubą warstwą ziemi albo grubą warstwą wermikulitu, dlatego że sałata lubi kiełkować w świetle.
Tak, to jest takie warzywo, że ono lubi, jak padają także gdzieś tam rozproszone to rozproszone, ale promienie słoneczne. Co dalej z taką sałatą? Trafia na parapet okienny, gdzie czekamy, aż skiełkuje. Okrywamy folią po to, żeby nie odparowywała woda. Okrywamy, możemy przykryć jakąś przykrywką albo w takich mini szklarenkach, jak ja to uprawiam, też są przykryte. I kiedy nasza sałata skiełkuje, a pokażę Wam, to już jest skiełkowana sałata, sałata, która była wysiana, dwie odmiany sałaty, które były wysiane czwartego lutego, dzisiaj jest dziesiątego lutego, ale wczoraj już zostały przeniesione do szklarni, a więc po pięciu dniach od wysiewu przyniosłem takie młodziutkie sadzoneczki, przyniosłem do nieogrzewanej szklarni. Sałata jest chłodnolubnym warzywem. Ona lubi chłód. Dobrze rośnie w chłodzie, a nie w cieple. W związku z tym w szklarni teraz będzie miała lepsze warunki. Co znaczy lepsze? Bo będzie chłodniej, będzie dużo więcej światła niż na parapecie okiennym. Chłodniej i więcej światła, w związku z tym nie będzie się wyciągała nadmiernie. Może troszeczkę, bo mimo wszystko tak dużo światła nie ma. Ja nie doświetlam, w związku z tym ona może się troszeczkę wyciągać, ale to, to żaden problem. Tym bardziej, że potem, kiedy będą dwa liście właściwe, to ja przepikuję te swoje sałaty osobno do komórek multidoniczki. Osobno. Jak się troszeczkę wyciągnie, to jest dla tych, którym się wyciągnie w świetny sposób, można posadzić tę sałatę głębiej. Dlatego warto w tych miesiącach najwcześniejszych sadzić sałatę, najpierw wysiewać do doniczki, a potem przepikowywać, sadząc głębiej. Będzie lepiej rosła, będzie taka bardziej krępa ta rozsada sałaty po przepikowaniu. Czy ta sałata nie będzie miała za zimno w nieogrzewanej szklarni? W końcu w tej nocy było minus siedem, spędziła tę noc w szklarni, gdzie było minus siedem, kolejne trzy noce chyba też minus siedem. Nie. Sałata da sobie radę w szklarni, w inspekcie, w nieogrzewanej szklarni, w inspekcie, w zimnym inspekcie, nawet, nawet w tunelu foliowym, tylko trzeba mocniej o nią wtedy zadbać, na przykład dodatkowo okryć agrowłókniną, wiosenną agrowłókniną. Bardzo lubię uprawiać sałatę, ale nie przeznaczam jej osobnej grządki, nie przeznaczam im osobnego miejsca w ogrodzie. Ci, którzy mają książkę Plan na warzywnik albo e-booka Plan na warzywnik, jak zaplanować uprawę warzyw grządka po grządce od wiosny do jesieni, to wiedzą, że ja swoje sałaty, swoje rozsady sałaty, jakby tu ładnie powiedzieć, upycham, upycham pomiędzy innymi warzywami. Dopóki się te warzywa nie rozrosną, można tam uprawiać pomiędzy nimi sałaty. Tak jest na przykład z kapustami. Zanim kapusty się rozłożą, czy kalafiory się rozłożą, czy brokuły się rozłożą, no to dopóki są niewielkie, można posadzić razem z nimi albo ciut wcześniej sałatę i zbierać, i zbierać, i zbierać.
i zebrać, zanim te warzywa kapustne się rozłożą. Lubię uprawiać sałaty jako przedplon przed pomidorami, w międzyrzędziach pomidorów. Sadzę te sałaty w marcu do gruntu, a w maju, a w maju dosadzam pomidory. Ale to nic. Sałata przez kwiecień, maj i czerwiec jeszcze rośnie razem z tymi pomidorami i zbieram z pomiędzy pomidorów takie świeże listki sałaty. W związku z tym naprawdę warzywa te liściowe, takie jak sałata, można upychać, niekoniecznie przeznaczać osobną grządkę. Oczywiście, jeśli chcecie przeznaczyć, bardzo proszę. Ja mam osobną grządkę teraz zimą w szklarni i tam są sałaty, różne odmiany sałaty, które uprawiam. To co? Zaczynamy wysiewy sałat, ok? I teraz wysiejemy, potem wysiejemy co jeszcze w marcu, a potem w maju, a potem, a potem w lipcu, a potem, a potem we wrześniu. Och, to będzie dobry sałatowy rok. E, dużo jest ciekawych odmian, dużo jest e, fajnych odmian. Poszukajcie tych, które najbardziej lubicie. Mnie zawsze pociągają kolory w sałatach, nie tylko kształt liści, bo są różne, przepiękne, ale kolory, kolory liści. Uwielbiam te kolorowe sałatki. Potem mieszam zielone liście z tymi czerwonymi liśćmi. Przecudnie smakują. Wszystkiego dobrego, subskrybujcie kanał Naturalnie o ogrodach. Do zobaczenia.